Witam was wszystkich, ja jestem Szczemcioo13 i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Gta San Andreas. A więc zabrałem się teraz kolejną misję. W tym odcinku wykonamy misję w miejscu, gdzie mamy znak zapytania. Oraz wykonamy misję u Cesara w warsztacie. Oj, przepraszam cię, ziwko, nie chciałem cię przejechać. Mam nadzieję, że mi to wybaczysz. Dobra. Ach, jest moc, jest skok świetny, no, no, no. Dobra, widzę, że trochę już auto uszkodziłem na samym początku. O! Czekaj, wróć, dobra. Poczekamy sobie na ten motocykl z uprzejmością i serdecznością. O, tak jest. Kolego, przepraszam cię, ale autko... Znaczy, autko zapierdzielę. Motocykl jest teraz mój. Ty sobie weź mój pojazd. I taka mała wymiana nastąpiła. Mam nadzieję, że będzie z niej zadowolony, bo ja jestem. Dobra, to jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jesteśmy już niedaleko. Całe szczęście. Dobra. Tutaj mamy zjazd. Oj, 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 spokojnie, spokojnie, panowie. Dobra, teraz tutaj, żeby tu nie walnąć policjanta, musimy uważać. Okej, dobra. Już tutaj widzimy ten znaczek zapytania. I jesteśmy na miejscu. Tak jest. No to zobaczymy. Co to będzie tym razem za misja? Przejęcie, o. O, ciekawe, ciekawe.
Hey, Carl.
Hey, what the fuck, man? Hey, Toreno, I told you my bad, man.
Aha.
What the hell can I say?
To on żyje?
I screwed you over.
Calm down, kid.
Just go ahead and kill me then.
Zmartwychwstał, Jezus go zbawił.
Man, you ain't nothing but a fucking yayo dealer anyway, Toreno.
No właśnie, ty żyjesz, jak to jest możliwe, ty, Przecież ty byłeś w tym samolocie, ty chciałeś Hankę zabić i ja ją uratowałem i ty wybuchnąłeś w tym helikopterze i jak to jest możliwe, że żyjesz?
Shut up and sit down. What, you think I'm a drug dealer? You think you're a crusader for good? Do you have any idea what's going on? Any idea whatsoever? Do you? Do you?
Nah, I pay as little attention to things as
Nie mam! Jezus Maria, Toreno, no!
Not be a fucking smartass with me.
Ty jesteś Jezusem, zmartwychwstałeś z nieba i wróciłeś do mnie, żeby mi pomóc.
I work for a government agency. It is not important which one.
Teraz zabić kogoś innego niż Hankę, bo Hankę to ja musiałem uratować, a ty chciałeś ją zabić.
I try not to confuse you.
I teraz łączymy siły, aby zniszczyć rząd i te inne sprawy.
Yes, when we last met, I was involved in battling threats in Latin America by any means necessary.
Zapanowania Tuska. O to chodzi, tak jest. Mhm. Toreno.
That does not make me a drug dealer. Now, money that we raised, friends that we won over, have helped us immeasurably in our overseas interests.
Aha. A to już rozumiem, Toreno, ty nie byłeś wplątany w tę całą aferę z narkotykami i nie byłeś wspólnikami tymi
Government agency.
Kids like you, you expect heroes.
Mercedesa i Jizzy'ego i Rydera. Ty byłeś tylko szpiegiem.
We're fighting a war out there.
Aha. A wy tam prowadzicie do wojny, tak? Mhm.
I'll be a hero and I'll lose.
A cwaniak z ciebie.
And what do we have? Communism in Ohio.
Kurde, człowieku, no.
People sharing.
Nie wiedziałem, że jesteś taki, no przepraszam cię, no.
Nobody buying stuff. That kind of bullshit.
So relax and listen.
Patrz. Karl jest teraz zaskoczony tym, że żyjesz.
All right, listen.
I know what kind of guy you are.
Tak samo jak ja.
I need a guy like you to do things I can't get caught doing.
O, jak zwykle. Musimy być potrzebni.
Like what?
I need you to commandeer a truck. A rival agency with a confused social agenda.
Aha. To przyjmujemy dzisiaj ciężarówkę.
They got things we need.
To jest to!
Now, this is a two-man job.
To potrzebuję jeszcze jednego kogoś.
I need a friend.
Ty będziesz tym duetem ze mną.
Use your sister's boyfriend, but don't tell him a thing.
No nie!
Remember, I'll be watching.
Cesar nie! Cesar nie przeżyje tego! Cesar nie da rady, zrozum to. Ty byś dał radę. Ty jesteś hardcorem, ty zmartwychwstałeś i tobie śmierć już nie grozi, a Cesarowi? No Cesar zginie, no.
I got here as fast as I could, CJ.
Yeah, you sure did. How you know I needed help?
<laughs> Man, you losing it, Holmes. You phoned me a half hour ago.
Ten jaki cwaniak. Ty masz podsłuch!
I did? I mean, oh yeah, I did.
Ty wiesz, co ja zawsze robię.
Sorry, man, I got a whole lot on my mind.
No, no, no. Ja to wiem. Widziałem ostatnio chipa, którego mi włożyłeś, dupsko. Tak, Cesar. Ja to powiem potem mojej siostrze, czyli twojej
Going, eh?
We need to jack a truck on the freeway.
narzeczonej i zobaczymy.
It's headed to San Fierro.
Tak. Musimy przyjąć ciężarówkę, a ty wyskoczysz z motoru i ją zgarniesz, tak? Taki jest plan.
We could get on the freeway here, Holmes.
No co ty naprawdę? Dziękuję ci, Cesar, że mi podpowiedziałeś. Gdyby nie ty, to bym myślał, że autostrada jest pod wodą. Dziękuję ci uprzejmie. Dobra, Cesar, to jedziemy.
What's the plan?
I'm gonna pull alongside, and you gonna hop aboard.
Plan? Już ci CJ mówi, widzisz?
Oh, shit, you didn't mention that on the phone.
No wiesz, ja zawsze nie mówię nic w 100% przez telefon.
It'll be a walk in the park. Tell Kendl I love her.
Effing Soundgarden, play it classic.
Dobra, powiem Kent, że ją kochasz, że chciałeś ją przeruchać, tylko ci się nie udało, bo zginąłeś.
I broke out of my rusty cage a long time ago in the rain. Of course, that There's a rig up ahead.
O, tutaj mam ciężarówkę, tak jest.
Someone please just sleep with me?
Która giba się na lewo i prawo, jakby była pijana. No, Cesar, to wyskakuj sama w motocykla i ciśnij.
What do you think, I'm a Mexican jumping bean?
Jezus Maria, ten jaki... Wow!
An alternative to commercial rock.
Ej, no! No, no, no!
These guys are artists. They don't care.
Tutaj widzę, mamy ciężkie zadanie.
Closer!
No jadę, jadę. No utrzymuję!
I'm a Mexican jumping bean closer!
Utrzymuję! Close!
CJ, keep level!
Jezus! No! No co to jest? Won mi stąd! No!
Destined to make
Nie, policjo, nie włącza się do ruchu.
Match the truck speed! Just a little closer, Holmes.
No już, już! Już, masz.
crisis.
No starczy ci tyle, no! Tak jest! Ej, uważaj na mnie, ty!
Items you can get your hands on.
No.
Just bring in your stock, jewelry, electronics.
Nie wiem, co wy tam robicie. Mam nadzieję, że nic takiego złego, czyli typu gwałt albo coś w tym stylu. A jednak chyba nie. Mam taką nadzieję, w każdym razie. Czekaj, tutaj, nie? Okej. Cesar, mam nadzieję, że tam go nie zgwałciłeś. Mam nadzieję, że jesteś człowiekiem rozsądku.
I wiesz, na czym stoisz. Bo jeżeli zrobisz coś złego, to moja siostra się tobą zajmie, naprawdę, mówię ci. Dobra, no to jedziemy do naszego kochanego warsztatu, żeby zawieźć ciężarówkę. Nie wiem, po co Toreno ta ciężarówka. Nie chcę wiedzieć, co nawet w tej ciężarówce się znajduje, bo mnie to szczerze mówiąc nie obchodzi. Ale jeżeli sobie Toreno tak zażyczył, a wiecie, że to jest nowy Jezus jak dla mnie, ponieważ zmartwychwstał, to lepiej będzie, jak będzie wykonywać z grzecznością i uprzejmością tego misję. No to mnie to szczerze nie obchodzi, co on tam ma w środku, ta ciężarówka. Uwaga! Ajajajajaj. Poniosłeś śmierć w dość nietypowy sposób, ponieważ cię przejechała ciężarówka. Zaprowadzenie Carla Johnsona. Uj, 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 nie odczepiaj się! Aj. Dobra. Czekaj, już zaczepiam, spokojnie. Spokojna głowa, pany. Się nie przejmujcie. No co? Taksówkarzu mi tutaj zajeżdżasz w cysternę. Dobra, tutaj, no. Jestem. Aha, czyli to ma się zmieścić w takim małym garażu. Mhm, tak. Na pewno. Czekajcie, może z matematyki nie jestem dobry, ale wydaje mi się, że przez taką długość, chociaż... No chyba jednak tak, ale to tak takim stykiem musiało to się wszystko złączyć, że mała bania. Dobra, czekajcie, ktoś tutaj do mnie dzwoni.
Here, now. Don't screw around.
What an ass.
Dobra, ja z tobą nie zadzieram, Toreno. Będę robił jak chcesz, zaraz te twoje, znaczy tak, zaraz swoje dupsko jak chcesz ruszę do ciebie. Tylko czekajcie, tutaj sobie zapiszemy. I poczekasz jeszcze chwilę. O, tak, poczekasz jeszcze chwilę, ponieważ tutaj mamy kolejną misję do wykonania w naszym kochanym warsztacie. Cynk na cło.
Yeah, I got it.
Mhm.
It's in the manifold.
Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it. Damn.
Hey, C's, your boy is here.
Twój chłopak tu jest? Co ty, kurwa, gej jesteś?
He ain't my boy.
To jest człowiek, a nie chłopak.
Hey, we're almost living a normal life, huh? This is far from Grove Street, right?
Yeah, I know.
<laughs> Wspomnienia! Grove Street, Sweet, Big Smoke, Ryder.
I just can't get it out the back of my mind.
To było coś.
Sweet?
Kurde, pamiętam to, jakby to było jeszcze wczoraj.
Smoke? I just can't let that go.
No.
I know. So what we gonna do about Sweet?
Ja go wydostanę!
See, it's a shitty situation, but I gotta let it play out a little longer, okay?
Ja postaram się go wydostać z więzienia.
Okay, be careful.
Obiecałem mu to i sobie. Nie zawiodę chłopaka.
We ain't trying to lose you again.
Nie stracisz mnie.
That's right, sis. Good looking out.
A, big deal na mieście, tak, to jest to.
Hey, Carl! I got a rap for you, homie.
No dobra, no to gadaj.
I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the dock.
No, znasz kumpla, to zna faceta, no.
He saw one of the containers was loading with cars, and one was a match for a car on a customer's wish list.
Aha, dobra, spoko, mhm. O!
So he marked the container with a spray can.
Fajnie.
Might be too late.
To jedziemy po naszą kochaną furkę.
Ship's loading and it moves out tomorrow.
Okay, let's go peep it out.
Zdążymy.
See what we can see.
No. Zobaczymy, co da się zrobić. No okej, wsiadamy do samochodu Cesara i jedziemy. Jedź do doków. Okej, nie ma sprawy, jedziemy do doków. Czekajcie, tutaj będzie zjazd?
How are we gonna get a car up to the dealership, homie?
Tutaj, ale... Oh my god!
You know, same way they got on. Use a dockside
Oh, man, we gotta bail out.
Oj, oj, oj.
Those things are real high up. I ain't too good with ladders, and I'm afraid of heights.
Cesar, sorry za twój samochód.
Okay, I use the crane. You better be ready to crack the container.
Mam nadzieję, że nie będzie zły. Kupię ci nowy, na gwiazdkę. O, będziesz miał ode mnie prezent. Zostawię sobie parę tysięcy i ci kupię nowy samochód, dobra?
Nice muscles.
Mam nadzieję, że nie jesteś zły. Chociaż nie jesteś taki tępy jak Katalina, która kręciła się wokół samochodu.
You don't want to die, do you?
I na szczęście z niego uciekłeś. Chodź, ej. Kurde, Cesar. Sorry naprawdę, że tą twoją furkę zniszczyłem, więc wiem, że ją bardzo kochałeś. Wiem, że z nią byłeś na dobre i na złe, ale postaram ci się kupić równie co fajną bryczkę, którą miałeś teraz. Naprawdę, przepraszam cię jeszcze raz bardzo z całego serca. Dobra, tutaj mamy bramę. Wsiądź do dźwigu. O, widzę, że z grubej rury startujemy.
That's the ship, CJ.
Okay, I'll go sort out.
Okej, dobra, enter, klikam.
Caesar, none of these is marked with spray paint.
No właśnie.
Well, we'll just have to try one at a time, eh?
Naprawdę. Dobra. Wciśnij V, aby zmienić widoki z kamer. Dobra. Tutaj możemy się poruszać i czym do dołu? Czym do dołu to wziąć? Lewy shift to podnieść. Spacja opuść. Dobra. O, widzę, że mamy palnik tam w prawym rogu. Kiedy sobie po niego skoczę. I zrobimy rzeź na ludziach. Ach! Dobra, gdzie mam go odstawić? Dobra, tutaj. Okej, Cesar. Już tutaj go odstawiam. Dobra. A jak się go odczepia? A, lewy przycisk myszy, dobra.
Not this one, CJ.
No nie ten, no dlaczego nie ten? No coś on jest ładny. Chciałbym mieć taki samochód kiedyś. Oj, ten klient nasz, widzę, że wybrzydza. Dobra.
Okej. Umieść kontener w odpowiednim miejscu. Mam nadzieję, że to będzie w końcu ten pojazd, który sobie zażyczył nasz klient, bo nie chce mi się tutaj już szperać w tych kontenerach i szukać tego pojazdu dla niego.
No luck, CJ. Try another.
Pech! Ja zawsze mam pecha. Nie no, powiem wam szczerze, że przez ostatnie 3 dni mam strasznego pecha i <laughs> przez to nie było odcinków, bo no, moja sytuacja taka psychiczna nie pozwalała mi nagrywać odcinków. Dzisiaj dostałem piąteczkę i czwóreczkę z... Znaczy piątkę dostałem z matematyki, czwórkę z polskiego i mój humor znowu wrócił taki, jaki był przedtem, więc postanowiłem znowu coś nagrać. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę te 3 ostatnie dni, które miałem w szkole, to katastrofa, naprawdę. MP5 mi się zniszczyła. <laughs> Czekajcie, co tam jeszcze było. A, zapomniałem w ogóle kluczy i czekałem półtorej godziny przed klatką na rodziców, bo jak mówiłem, już kluczy zapomniałem.
Yeah, CJ, this is the one. Good work, Holmes.
O, widzicie, mam już ten pojazd, który sobie zażyczył nasz kochany klient. Ale dobra, wracając do mojego tematu, który poruszyłem. Co my tam jeszcze mieliśmy takiego, że miałem takiego pecha? Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. O, rano sobie szedłem do szkoły i plecak mi się rozpiął i książki wszystkie mi wypadły.
CJ, I could do with some help.
A jako, że to było niestety koło drogi, no to trochę stresu złapałem, że muszę tak ryzykować z tymi książkami, ale jakoś dałem radę. Co, kolejni jadą? Okej. Czekajcie, co tam jeszcze miałem? A, dostałem jedynkę z matmy, o, to też było słabe z mojej strony.
Do with a little help, CJ.
I pech. Więc tak jak już mówiłem, naprawdę mój poziom psychiczny był słabiutki.
You gonna stay cool?
Cesar, spokojnie. No strzelaj w niego! Co ty robisz, jak stoisz i nic nie robisz?
Let's just grab the car and go.
Dobra, wsiadaj. To jedziemy. Tak, poczekałem na niego. Okej, to mamy jechać. Czekajcie, czekajcie.
Gotta be an easier way to earn a living than this.
Ja tu znajdę drogę do wyjazdu. To ta?
Sure, Holmes, I guess.
Jo, ta, dobra.
But what else you qualified for?
Yeah, I feel you.
O, Cesar, a co byś powiedział, jakbym ci kupił taki samochód? Fajny, szybki, przyjemny w prowadzeniu. Nie chciałbyś? Kupię ci, zobaczysz, chłopaku. Spodziewaj się od następnego odcinka nowej furki przy swoim domku. Zresztą nie, ty nie masz domu. Ty mieszkasz w warsztacie. Całe życie w nim spędzasz. Więc przy warsztacie jutro spodziewaj się nowej, świetnej furki. Dobra. Jesteśmy na miejscu.
Hey, Holmes, that was fun.
O, widzicie, już pakujemy ten samochód do garażu.
We should do it again.
No i okej, dobra, co my tutaj mamy? Wanted. Import i eksport samochodów został odblokowany. Sprawdź tablicę z napisem poszukiwanie w Easter Basin Docks. Ej, no, czemu nie dajecie mi do końca przeczytać? Dostarcz pojazdy na statek. Okej, dobra. W określone dni pojazdy są również importowane. O, no, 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 to też ciekawe. Okej, 8000 na nasze konto wpływa. Kasa jest coraz szersza. Z tego powodu jestem bardzo zadowolony, ale niestety będziemy już powoli kończyć dzisiejszy odcinek. I z tego względu ja się z wami już żegnam. Komentował dla was Szczemcioo 13. Zapraszam was do kolejnych odcinków. I zapraszam też do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku, w którym będę poruszał wszystkie tematy związane z moim kanałem i tymi sprawami podobnymi. Dobra, to ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.